Wywiad z Thomasem Edwinem Castello, rzekomym pracownikiem ochrony w bazie Dulce. Thomas Edwin Castello oficjalnie nie istnieje i nigdy nie istniał, a jednak z nieoficjalnych źródeł możemy dowiedzieć się, że człowiek ten był oficerem ochrony w tajnym kompleksie badawczym w Dulce, o którym to zrobiło się głośno po tym, jak Thomas Castello wykradł tajne dokumenty nazwane później Dulce Papers, a które sprawiły, że oczy prywatnych badaczy zwróciły się w stronę tej podziemnej instalacji. Thomas Edwin Castello poświęcił swoją rodzinę i sam stracił życie za ujawnienie tajnych informacji. Poniższy wywiad stanowi zbiór pytań, które zostały zadane Thomasowi Castello wraz z odpowiedziami na nie. Odpowiedzi zostały udzielone na około rok przed tajemniczym zaginięciem Thomasa. Nie istnieją żadne dowody, które potwierdzałyby prawdziwość poniższego wywiadu. Pytanie. Kiedy właściwie powstała instalacja Archuleta? Odpowiedź. Słyszałem, że w Dulce zapoczątkowana została w latach 1937-38 przez wojskowych inżynierów, powiększana przez lata do roku 65 lub 66, kiedy większość kompleksu została ukończona, łącząc tunele z bazą w Arizonie Page Base, jednym ze starszych podziemnych obiektów. Czworokątna podstawa bazy nazwana została Perica. Większość rdzennych Amerykanów żyjących na tym obszarze zdaje sobie sprawę z istnienia tej bazy i może potwierdzić informacje o dziwnych spotkaniach z innymi formami życia blisko tych obiektów, np. z Bigfoot i tym podobne. Pytanie. W jaki sposób powstała ta instalacja? Czy jesteś zapoznany z postępem prac prowadzonych przez korporację RAND nad wysokowydajną maszyną wiertniczą zdolną roztapiać skałę przy użyciu zasilanych energią atomową wolframowo-grafitowych wierteł? Odpowiedź. Odnosząc się do słów kilku starszych robotników, część tej maszyny została wysadzona przez bomby jądrowe w latach 60. Istnieją sekcje takie jak tunele komunikacyjne, które uformowane zostały przez zaawansowaną maszynę wiertniczą, która pozostawia ściany tunelu gładkimi. Ukończone ściany w tych podziemnych tubach przypominają szkło wypolerowane do połysku. Pytanie, przez kogo zapoczątkowana została instalacja w Dulce? Odpowiedź. Natura rozpoczęła od stworzenia naturalnych jaskiń. Draco, czyli humanoidalna rasa reptilian, używali jaskiń i tunelów przez wieki. Później za pośrednictwem korporacji RAND i jej planów podziemne jaskinie były powiększane. Naturalne jaskinie, włączając w to jaskinie lodowe i te ze źródłami siarki, stanowiły perfekcyjne wypełnienie potrzeb obcych. Jaskinie w Dulce mogą rywalizować pod względem swojej objętości z kompleksem jaskiń Carlsbad Caverns. Pytanie, czy wielokrotnie obserwowane samoloty lub statki kosmiczne widziane w momencie odlatywania lub przylatywania w okolice góry Archuleta pilotowane były przez ludzi, obcych czy ludzi i obcych?
Odpowiedź. Mesa Archuleta jest mniej istotnym obszarem. Samoloty odlatują i są rozmieszczane w 5 obszarach. Jednym z nich jest Dulka, inny znajduje się blisko Durango, inny przy Taos, a główna flota znajduje się w Los Alamos. Pytanie. Niektórzy sugerowali, że niektóre rasy obcych w Dulce nie mają pozaziemskiego pochodzenia, to znaczy, że w rzeczywistości wywodzą się one od gadów lub takich stworzeń jak Velociraptor, Stenonychosaurus equalus, rasy serpentynów lub ras mających powiązania z tymi napomkniętymi w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju. Odpowiedź. Tak, niektórzy reptoidzi są rodzimymi mieszkańcami tej planety. Rasą wiodącą wśród obcych są reptilianie. Beżowe lub białe istoty zwane są Draco. Inne odłamy reptilian mają zielone lub brązowe zabarwienie. Stanowią oni starożytne rasy Ziemi żyjące pod jej powierzchnią. Być może istotą, która skusiła Ewę w Edenie, był Draco. Reptoidzi słusznie określają siebie rodzimymi ziemianami. Być może są tymi, których my określamy upadłymi aniołami. Być może nie, w każdym bądź razie my postrzegani jesteśmy jako dzicy lokatorzy tej planety. Pytanie, gdzie do tej całej układanki pasują szaraki? Odpowiedź. Pracują oni i są kontrolowani przez Draco. Istnieją ponadto inne szare istoty, które nie należą do tej samej ligi co Draco. Pytanie, czy kiedykolwiek rozmawiałeś z jakimś przedstawicielem obcej rasy w bazie? Odpowiedź. Odkąd byłem starszym oficerem ochrony, musiałem porozumiewać się z nimi codziennie. Kiedy pojawiały się jakiekolwiek problemy, które wiązały się z bezpieczeństwem lub z obsługą kamer wideo, byłem wzywany. Istniała kasta robotników reptilian, która zwykle wykonywała prace fizyczne na niższych poziomach w Dulce. Decyzje, które obejmowały tę grupę, podejmowane były przez białego Draco. Kiedy ludzcy pracownicy stwarzali jakieś problemy pracującym reptilianom, informowano w pierwszej kolejności Draco, a ten wzywał mnie. Chwilami wydawało się, że tego typu problemy nigdy się nie skończą. Największy problem jednak stanowili ludzcy pracownicy, którzy niebezpiecznie zbliżali się do stref granicznych sekcji obcych. Sądzę, że ciekawość jest ludzką cechą, przekraczanie barier także. Zbyt często jednak łamano te bariery. Kamery blisko wejść zwykle powstrzymywały ciekawskich, zanim ci popadli w poważne kłopoty. Kilkukrotnie musiałem jednak interweniować i prosić o zwrot ludzkiego pracownika. Pytanie. Czy istnieją inne miejsca połączone z podziemną siecią komunikacyjną, inne niż te, o których wspominałeś? Jeżeli tak, to gdzie znajdują się te wejścia? Odpowiedź. Gdzie? Wszędzie. Krzyżują cały świat jako niekończąca się sieć podziemnych autostrad. Podziemne tunele w Ameryce są jak autostrada, z tą różnicą, że znajdują się one pod ziemią. Ruch tą autostradą wymaga silników elektrycznych i niczym nie różni się od ruchu na powierzchni.
Tego typu autostrady wykorzystywane są do podróży na ograniczoną odległość. Istnieje jednak inny sposób transportu ładunku i pasażerów wykorzystywany do szybkiego podróżowania. Ta bezkresna sieć nazywa się Subglobal System, posiada punkty kontrolne przy przekraczaniu granic każdego kraju. Są to tuby transportowe, które wystrzeliwują pociągi, nadając im niesamowite prędkości przy wykorzystaniu magnetycznej lewitacji i metody próżniowej. Pociągi te podróżują z prędkościami przekraczającymi prędkość dźwięku. Część Twojego pytania odnosiła się do wejść do bazy. Najłatwiej powiedzieć, że każdy stan w USA posiada wejście do sieci tunelów. Często wejścia te są kamuflowane jako piaskowe kamieniołomy lub kopalnie. Inne skomplikowane portale znajdują się w bazach wojskowych. Nowy Meksyk i Arizona mają największą liczbę wejść, zaraz za nimi pod tym względem plasuje się Kalifornia, Montana, Idaho, Colorado, Pensylwania, Kansas, Arkansas, Missouri. Najmniej wejść mają stany Florydy i Północnej Dakoty. Wyoming posiada drogę, która prowadzi bezpośrednio na podziemną autostradę. Droga obecnie nie jest wykorzystywana, ale mogłaby być reaktywowana, gdyby tylko o tym zdecydowano, przy minimalnych kosztach. Zlokalizowana jest ona blisko Broke Lake. Pytanie, czy istnieją inne bazy w stanie Utah? Czy słyszałeś cokolwiek o domniemanych podziemnych instalacjach na obszarze gór Wasatch? Odpowiedź. Salt Lake, Lake Powell Area, Dark Canyon, Dugway Grounds, Modena, Vernal – wszystkie tam istnieją, inne także. Pytanie, czy podziemny system transportowy Archuleta łączy się z odnogą systemu góry Shasta w północnej Kalifornii? Odpowiedź. Tak, góra Shasta jest główną siedzibą spotkań starszej rasy Reptilian z ludźmi. Każdy prezydent w historii Stanów Zjednoczonych odwiedził miasto Telos. Truman miał okazję odwiedzić niżej położone królestwa jako wysoki archon na ziemi. Miał możliwość spotkania się z królem świata, dał mu klucze do USA. Truman otrzymał zapewnienie w kwestii nowej technicznej wiedzy i zwycięstwa nad wszystkimi wrogami na ziemi. Został przedstawiony Samaza i Koach, obcym z Butes i Tiphos, obydwaj królowie lub ambasadorzy rasy Reptilian. Truman zaktualizował dokument Traktat Stu i zażądał magnetycznego postępu, kosmicznej wiedzy naukowej. Koach zgodził się, Samaza częściowo. Wymieniono zakładników dla eksperymentów genetycznych i uzyskania praw do technologii magnetycznej. Zawetowano uzbrojenie kosmiczne i broń promieniową. Pytanie, czy zauważyłeś jakiekolwiek powiązania wysoko postawionych wolnomularzy, różokrzyżowców albo jezuitów z podziemną instalacją lub z obcymi? Odpowiedź. Tak, ale to bardzo złożone pytanie i nie chciałbym komentować go szerzej. Nie jestem masonem ani też członkiem jakiejkolwiek tajnej organizacji. Istnieje jedna organizacja, której członkiem jestem. To grupa powszechnie znana jako Centralna Jednostka. To zaszczyt mówić Ci, że jestem członkiem Subgalaktycznej Ligi Kostaryki.
Pytanie. Czy istnieje ziarno prawdy w twierdzeniach, jako CIA i obcy założyli bazę na Księżycu czy Marsie? Odpowiedź. Słyszałem takie pogłoski, ale nie widziałem dowodów, które by to potwierdzały. Obcy posiadają bazy na kilku księżycach Jowisza i Saturna. CIA działa w innych krajach, ale nigdy nie słyszałem, żeby działało na innych planetach. Pytanie. Czy słyszałeś kiedykolwiek jakieś pogłoski na temat możliwości istnienia niższych poziomów niż poziom Ultra 7 w bazie Dulka? A także gdzie zaprowadziłyby nas niższe poziomy i co moglibyśmy tam znaleźć? Odpowiedź. Tak, twoje pytania są tak samo dobre jak moje. Dużo na ten temat rozmawiano, ale to nie znaczy, że cokolwiek znajduje się poniżej poziomu 7. Jakkolwiek jednak widziałem windy, które nie miały ograniczeń, jeżeli chodzi o poziom poruszania się. Dostęp do nich wymagał uprawnień Umbra lub innego wyższego certyfikatu bezpieczeństwa. W bazie wszelkie informacje dostarczane były do mnie, na zasadach wie tylko tyle, ile potrzebne mu do pełnienia swoich obowiązków. Moje pozwolenie to Ultra 7. Pytanie. Niektórzy sugerują, że rząd Stanów Zjednoczonych opracował własny dyskoidalny obiekt, oparty o ściśle tajne eksperymenty antygrawitacyjne przeprowadzone przez naukowców nazistowskich podczas II wojny światowej. Odpowiedź. Kiedy pracowałem przy bezpieczeństwie fotografii, słyszałem dużo na ten temat, ale nigdy nie widziałem dowodów. Jeden jedyny raz w bazie powietrznej rozwinąłem rolkę filmu i zobaczyłem obiekt jak ten z filmów Adamskiego, ale ze swastyką po jednej stronie. Pytanie. Tom, czy miałeś dostęp do statków obcych? Czy kiedykolwiek w jakimś z nich byłeś? Odpowiedź. Tak, często widywałem je w garażach. Było ich całkiem sporo. Główna flota stacjonuje w Los Alamos. Tak, wszedłem do kilku statków. Były dwie rzeczy, które utkwiły w mojej pamięci. Dziwne wrażenie gąbczastości podłóg i niezwykły różowawo-fioletowy kolor oświetlenia. Załoga twierdziła, że podłoga fałduje się w czasie lotu, a fioletowy odcień oświetlenia zmienia się do jaskrawo-niebieskiego i białego. Całe wnętrze statku było zmniejszone w skali, jeżeli porównalibyśmy je z proporcjami człowieka. Pomieszczenia były zakrzywione i wąskie, choć w jakiś sposób wewnątrz było więcej miejsca niż na to wyglądało z zewnątrz. Niektóre obszary, sekcje zewnętrzne wyglądały prawie jak żywe. Miało się także poczucie bytności czegoś żywego. Nigdy jednak nie znalazłem się w żadnej z tych sekcji. Pytanie, czy możesz podać więcej informacji na temat rasy reptilian? Co robią oni na poziomie szóstym? Odpowiedź. Kasta robotnicza sprawuje codzienne obowiązki: wycieranie podłóg z lateksu, czyszczenie klatek, przynoszenie pożywienia głodnym ludziom i innym gatunkom. Do zakresu ich pracy należy sporządzenie odpowiednich mieszanek dla istot typu pierwszego i drugiego, stworzonych przez rasę Draco. Robotnicy ci pracują także w laboratoriach i bankach komputerowych. Zasadniczo ujmując, rasa Reptilian jest aktywna na wszystkich poziomach w bazie Dulka. Istnieje kilka innych ras obcych pracujących we wschodniej sekcji poziomu szóstego. Ta sekcja jest potocznie nazywana obcą sekcją. Draco są niekwestionowanymi mistrzami poziomów piątego, szóstego i siódmego.
Ludzie są podrzędni, jeżeli chodzi o dowodzenie na tych poziomach. Sam często musiałem przystawać na polecenia jednego szefa Draco. Jego imię trudne jest do wymówienia. Kharskhwascht, zwykle zwracałem się do niego Karsch, czego on nie znosił. Przywódcy Draco są bardzo formalni, kiedy rozmawiają z ludzką rasą. Starożytne byty postrzegają nas jako rasę niższą. Karsch zwracał się do mnie przywódca Castello, ale używał tego zwrotu w bardzo sarkastyczny sposób. Jakkolwiek kasta pracowników jest dość przyjazna, tak długo jak długo pozwalasz im mówić w pierwszej kolejności. Odpowiedzą, kiedy zwrócisz się do nich. Są to bardzo ostrożne istoty, postrzegające większość ludzi za wrogów. Zawsze wydają się zaskoczeni, kiedy okazuje się, że wielu ludzi jest otwartych i godnych zaufania. Nie ma żadnego bratania się z obcymi po godzinach. Zakazane jest prowadzenie rozmów z innymi rasami bez ukierunkowanego biznesowego powodu. Ludzie mogą rozmawiać z ludźmi, obcy mogą rozmawiać z obcymi i na tym się kończy. W miejscu pracy natomiast jest inaczej. Istnieje wolność słowa w laboratoriach. Koleżeństwo w laboratoriach dociera także do sekcji banków komputerowych, jednakże wszystko zmienia się z minutą, w której przekraczasz próg sali. Natychmiast wszystkie rozmowy stają się ściśle formalne. To trudne, ale kilka razy musiałem aresztować daną osobę tylko za to, że rozmawiała z obcym. To dziwne miejsce. Pytanie, co właściwie sprawiło, że zdałeś sobie sprawę, że w Dulce dzieje się coś dziwnego? Dla mnie to miejsce wygląda strasznie i nie trzeba być Einsteinem, aby zrozumieć, że to miejsce zbrodni. Dlaczego zabrało ci to tak dużo czasu? Odpowiedź. Jest kilka rzeczy, o których musisz wiedzieć. Złożyłem przysięgę pod groźbą śmierci, że cokolwiek zobaczę lub usłyszę, nigdy nie wyjawię informacji na ten temat. Ponadto podpisałem zrzeczenie się praw obywatelskich, zgodnie z którym zgadzam się dobrowolnie poświęcić swoje życie, jeżeli zostanę oskarżony o zdradę. W Dulce zdradą jest wszystko, co ma związek z wyjawieniem informacji na temat codziennych prac prowadzonych w kompleksie. Kiedy przybyłem tam po raz pierwszy, zastosowano politykę wie tyle, ile jest mu potrzebne do wykonywania swojej pracy. Powiedziano nam, że to jest zakład biomedyczny o zaawansowanej technologii, zajmujący się zaawansowaną i śmiałą metodologią w celach dobra medycznego i mentalnego, co tak naprawdę było skomplikowaną definicją tego, co robią z ludźmi, tylko po to, żeby zobaczyć, jaki będzie tego efekt. Jeżeli pojawi się lek, zostanie wyciągnięty na powierzchnię jako cudowna nowa metoda leczenia. Powiedzą wtedy, że odkrycia dokonano po latach badań w dobrze znanym ośrodku medycznym. Prawdziwa historia tego leku nie zostanie nigdy wyjawiona. Przecież baza Dulka jest tajnym ośrodkiem. Ci ludzie są bardzo dobrzy w tym, co robią. Nigdy nie powiedzą prawdy o pechowcach, którzy skończyli w koszmarnej sali. Pracowałem z obcymi. Mając to na uwadze, powinieneś zdawać sobie sprawę z powagi tajemnicy i poziomu bezpieczeństwa tego miejsca. Tak wiem, to nie była zwykła szpitalna posada, ale już na początku kupiłem cały pakiet. Każdego dnia przypominano mi przez interkom w windach, że to miejsce wysokiego ryzyka medycznego i testów farmakologicznych, mających na celu wyleczenie choroby psychicznej. Prosimy nie rozmawiać z więźniami, ponieważ może to zniszczyć lata pracy. Jestem rozsądny. Gdy lekarze mówią, że mam z nimi nie rozmawiać, dlaczego miałbym się im przeciwstawiać?
Jeden człowiek przyciągnął moją uwagę. Ciągle powtarzał, że nazywa się George S. oraz że został porwany. Mówił, że na pewno ktoś go poszukuje. Nie wiem dlaczego utkwiło mi to w pamięci. Zapamiętałem jego twarz, myśląc przy tym, że nie wygląda na kogoś chorego umysłowo, choć wielu więźniów to mówiło. W kolejny weekend przekonałem przyjaciela Glinę, aby sprawdził tego faceta. Powiedziałem wtedy, że spotkałem go podczas biegania i że mnie zaciekawił. Nie wspominałem niczego o bazie. To było obrzydliwe uczucie, kiedy komputer potwierdził, że George S. jest zaginiony. Co gorsza, gliniarze uważali, że to kolejny facet zmęczony codzienną charówką, rozdarty życiowo. To był początek. Następnego dnia szukałem George'a, ale już go nie było. Nie było też żadnych zapisków, które informowałyby, co się z nim stało. Był inny pracownik ochrony, który podszedł do mnie mówiąc, że on i kilku pracowników laboratorium chce się ze mną spotkać przy jednym z tunelów. Ciekawość wzięła górę i powiedziałem okej. Tej nocy spotkałem się z dziewiątką ludzi. Powiedzieli mi, że wiedzą, że narażają mnie, ale chcą pokazać mi kilka rzeczy, a które, jak sądzą, powinienem zobaczyć. Raz po razie ukazywali zapisy dowodzące, że wielu więźniów to osoby zaginione. Były tam wycinki z gazet, a nawet zdjęcia w jakiś sposób przemycone do bazy. Mieli nadzieję na przemycenie ich z powrotem na zewnątrz. Widziałem strach na ich twarzach, gdy mówili do mnie. Jeden mężczyzna powiedział, że wolałby raczej stracić życie, próbując coś zrobić, niż stracić duszę, nie robiąc niczego. To była ta uwaga, która przechyliła szalę. Powiedziałem im o George'u i o rzeczach, które wiem na jego temat. Po kilku godzinach przyrzekliśmy sobie odsłonić sekrety Dulki. Pytanie. Nazwa Koszmarna Sala jest bardzo wymowna, ale na pewno istniała jakaś oficjalna nazwa. Jak nazywano ją w podręcznikach? Odpowiedź. W podręcznikach nazywano ją wiwarium. Opisywały one Dulkę jako chroniony obiekt przeznaczony do prowadzenia opieki nad biologicznymi formami życia każdego typu. W ich raporcie, w innej definicji możemy przeczytać, że to izolowany podziemny park biologiczny z miejscami dla zwierząt, ryb, ptactwa, gadów i ludzi. Po wizytacji tego parku nazwa Koszmarna Sala lepiej oddaje charakter tego miejsca niż definicja z podręcznika. Miejsca mieszkaniowe dla więźniów w Koszmarnej Sali daleko odbiegają od ładnego obrazka przedstawionego w opisach. Pytanie. Wspomniałeś o jednym przywódcy reptilian, Kharskhwascht. Czy wiesz coś o nim? Skąd pochodzi? Pochodzi z Ziemi czy z innej planety? Odpowiedź. Jego imię znaczy utrzymujący prawo. Oni otrzymują imiona w momencie, gdy każdy z nich osiągnie wiek świadomości. Nie uznają oni czasu za tak ważny czynnik w byciu świadomym, za jaki zwykli uznawać go ludzie. W momencie osiągnięcia wieku świadomości stają się oni świadomi swojej pozycji i zadań, jakie muszą wypełnić. W tym czasie wybierają sobie lub pozwalają komuś innemu, aby wybrał dla nich imię. Ich imiona zawierają w sobie pozycję, jaką pełnią i kilka osobiście dobranych liter. Każda litera ma znaczenie osobiste, znane tylko obcemu i osobie, która wybierała imię. Reptilianie nie tylko zachowują prywatność, ale także są bardzo skryci, jeżeli chodzi o lokalizację ich rodzimego miejsca.
Dla nich narodziny lub pojawienie się życia postrzegane jest jako jeden ze świętych obrzędów. Uznają oni Ziemię lub Terra za planetę dom, jednakże kilku reptilianów omawiało mapy gwiezdne. Większość z omawianych gwiazd znajdowała się w obrębie Drogi Mlecznej. Wśród nich znajdowały się gwiazdy i ich planety należące do grup planet lojalnościowych lub planet poddanych. Ziemia jest jedną z planet leżącą na przecięciu ich szlaków handlowych. Gdyby jakiś człowiek zapytał wprost o poddaństwo, obcy zwróciliby się z tym pytaniem do Draco. Draco z kolei przekazałby pytanie mnie, jako przełożonemu. Nie posiadałem informacji na temat gwiazd, ponieważ nie były mi one potrzebne do wykonywania pracy. Pytanie, czy ktokolwiek z pracowników kasty włączył się do buntu? Czy mógłbyś podać jakieś imiona? Odpowiedź. Kilku dozorców wśród reptilian dało nam do zrozumienia, że wiedzą o naszych zamiarach sabotażu wkroczenia na poziomy 6 i 7. Jeden z nich o imieniu Szal w tajemnicy uformował małą grupę reptilian z takim samym nastawieniem jak moja grupa. Szal wziął na siebie niebezpieczeństwo informowania mnie. Był tak szczery, jak to tylko możliwe w tej wyjątkowej sytuacji. W dniu, w którym się o tym dowiedziałem, przeprowadzałem inspekcję kamery blisko wyjścia tunelu. Podszedł do mnie, zatrzymał się, pozornie zdrapując jakiś nieistniejący brud i cicho powiedział: Kilku z nas przyznało, że jesteś osamotniony w swoich wysiłkach w sprawie raportów zaginionych ludzi. Jeżeli to prawda, oddal się, znajdę cię. Jeżeli to nieprawda, zniszcz moje życie teraz. Moje serce niemal nie wyskoczyło z mojej klatki piersiowej, jednak spokojnie odszedłem w stronę jednej z bezkresnych sal. Od tego czasu pamiętałem te słowa. Po raz pierwszy widziałem, że reptilianie mają indywidualne myśli i opinie. Zasadniczo wszyscy oni formowali jednakowy front z niewielką różnorodnością interesów, albo przynajmniej tak ich postrzegaliśmy. To było na kilka dni przed tym, zanim usłyszałem go znowu, kiedy przeszedł przede mną na szóstym poziomie niesławnej sali. Usłyszałem, jak mówi: wejdź do tunelu wyjściowego na poziomie szóstym po twojej zmianie. Następne kilka godzin dłużyło się i wypełnione było myślami o zdradzie lub czymś gorszym, ale nie powinienem się martwić. Skontaktowałem się z jedną osobą z naszej grupy, dając mu znać, co jest na rzeczy. Gordon chciał iść ze mną, ale przekonałem go, żeby poczekał kilka metrów od wyjścia i udawał, że ma problemy ze swoim wózkiem. Kiedy tam poszedłem, było ich trzech. Szal przedstawił Fachsza i Huamsza. Szybko zaciągnąłem Gordona z sali i pięcioro z nas zaczęło rozmawiać i przechadzać się ciemnymi tunelami przez około 3 godziny. Po tym dniu zebrana grupa oporu stawała się coraz większa i śmielsza. Ostatecznie wszystko skończyło się, kiedy przy tunelu wyjściowym doszło do wojskowej interwencji.
Zginęli wszyscy, którzy byli na liście, ludzie i reptilianie. Odpowiedzieliśmy na atak, ale nikt z pracującej kasty nie miał broni, ani nikt z ludzi, pracowników laboratorium. Tylko siły ochrony i kilku pracowników banku komputerowego miało flashguny. To była masakra. Każdy krzyczał i szukał schronienia. Sale i tunele zapełniły się błyskawicznie. Sądziliśmy, że to Delta Force postanowiła uderzyć w momencie zmiany pracowniczej i zabić tak wielu, jak to tylko było możliwe, o ile znajdowali się na liście. Do dzisiejszego dnia nie wiemy, kto nas zdradził. Gordon Henry biegł przy mnie, gdy zmierzaliśmy do tunelów wyjściowych na poziomie trzecim. Zginął, kiedy kilka kul trafiło go w plecy. Wyparowałem zabójcę i uciekałem dalej. Ciągle uciekam. Gordon, nie zapomnę. Pytanie. Powiedz mi więcej o flashgunie. Czy trudno nim operować? Czy to rodzaj broni jak w Star Treku? Czy może ogłusza i zabija na różnych trybach pracy? Odpowiedź. To zaawansowana broń promienna, która może działać w trzech różnych trybach. Tryb pierwszy, jak w Star Treku, może ogłuszać, ale także zabić, jeżeli trafiona osoba ma słabe serce. W trybie drugim może lewitować wszystko bez względu na wagę. Tryb trzeci jest naprawdę mocny, może zostać użyty do sparaliżowania wszystkiego, co żyje, ludzi, zwierząt, obcych i roślin. Przy wyższym ustawieniu w tym samym trybie może spowodować tymczasową śmierć. Zapewniam cię, każdy doktor zaświadczyłby, że taka osoba jest martwa. Jednak jej esencja życiowa pozostaje w jakimś dziwnym stanie zawieszenia. W ciągu 1 do 5 godzin taka osoba powraca do życia, powoli, najpierw powracają funkcje życiowe, następnie świadomość. W tym trybie obcy naukowcy przeprogramowywują ludzki mózg i zasiewają fałszywe informacje. Kiedy osoba wraca, powraca jej spreparowana pamięć, jako ta nabyta podczas życia. Taka osoba nie ma żadnej możliwości, aby dowiedzieć się prawdy. Ludzki umysł pamięta i wierzy w całkowicie spreparowane dane. Nawet jeżeli spróbujesz ich przekonać, że ich wspomnienia nie są prawdziwe, będą się śmiać i złościć. Nigdy ci nie uwierzą. Pytasz, czy flashgun jest trudny w obsłudze? Dwuletnie dziecko mogłoby go obsługiwać jedną ręką. Przypomina latarkę z czarnym szkłem, stożkową odwróconą soczewką. Po jednej stronie znajdują się trzy osadzone gałki, w trzech zakrzywionych rowkach. Każda gałka ma inny rozmiar. Im dana gałka znajduje się bliżej dłoni, tym większa jest siła danego trybu. To bardzo proste. Każda gałka ma trzy pozycje spoczynku. Najsilniejsza pozycja odparowuje każdą żyjącą rzecz. Ten tryb jest tak potężny, że nie zostawia śladu tego, co zostało odparowane. Pytanie, czy ta broń nazywa się flashgun, czy ma jakąś inną podręcznikową nazwę? Odpowiedź. Wszyscy nazywają je flashgunami lub bardziej powszechnie flash lub mój flash, kiedy o nim mówią. W podręcznikach broń ta została po raz pierwszy przedstawiana pod nazwą Armor Lux, następnie używano nazwy flashgun. Pytanie, jaki rodzaj ochrony jest używany w bazie Dulka? Co jeszcze używane jest przeciwko szpiegom lub w razie nieautoryzowanego dostępu?
Odpowiedź. Wspomnę o kilku, ale jest praktycznie niemożliwe opisać wszystko. Poza flashgunem najczęściej stosowana jest broń akustyczna. Wbudowana w każdy element oświetlenia jest urządzeniem, które może zamroczyć świadomość człowieka w ciągu sekundy przy użyciu tylko cichego tonu. W Dulce znajdują się także statyczne i ruchome kamery, skanery tęczówki oka, skanery dłoni, czujniki wagowe, lasery, sprzęt emitujący fale ELF i M, sensory ciepła, detektory ruchu i wiele innego sprzętu. Nie ma żadnego sposobu, abyś mógł dostać się dostatecznie daleko w głąb bazy. Jeżeli uda ci się dostać na poziom drugi, zostaniesz zauważony po kilku metrach. Bardziej niż pewne jest, że stałbyś się jednym z więźniów i nigdy już nie zobaczył światła dziennego i świata na powierzchni. Gdybyś miał szczęście, zostałbyś przeprogramowany i stałbyś się jednym z niezliczonych szpiegów kasty rządzących. Pytanie. Zgodnie z pewnymi raportami, Dulka gości innych obcych, którzy żyją na poziomie piątym. Czy to prawda? Czy ludzie mogą swobodnie przemieszczać się pomiędzy salami, spotkać sam na sam, czy istnieje jakiś specjalny protokół w tej kwestii? Odpowiedź. Istnieje protokół stosowany od pierwszej chwili, gdy tylko wejdziesz do bazy i należy postępować zgodnie z nim za każdym razem, kiedy widzisz obcą istotę. Począwszy od kasty pracowników, do obcych gości, aż po kastę rządzących, istnieje niekończąca się lista zasad, praw i surowych protokołów. Nie ma okazji, aby przemierzać poziom piąty. Obszar zamieszkany przez obcych na poziomie piątym, Alien Housing Area, jest obszarem zabronionego dostępu dla ludzi. Centrum kompleksu Hub otoczone jest przez ochronę, arsenał, wojsko, sekcję CIA FBI. Obszar za ścianą ochrony jest jednym z najbardziej strzeżonych obszarów, ponieważ znajduje się w nim wiele ściśle tajnych dokumentów. Cała wschodnia część piątego poziomu jest niedostępna dla ludzi, za wyjątkiem tych posiadających uprawnienia dostępu Ultra 7 lub wyższe. Garaż po zachodniej stronie piątego poziomu wymaga pozwolenia Ultra 4. Pytanie, co z windami? Czy schodzą one bezpośrednio od powierzchni aż po siódmy poziom w ciągu kilku sekund? Czy wiesz coś na ich temat? Czy są podnoszone elektrycznie? Odpowiedź. Mogę Ci powiedzieć, że nie ma żadnej windy w Dulce, która opuszcza się od powierzchni aż po siódmy poziom. Plany obiektu pokazują, że poziomy są pokonywane stopniowo, piętro po piętrze, poziom po poziomie. Nawet centralny obszar hub nie ma ekspresowej windy. Po pokonaniu trzeciego poziomu musisz nie tylko zmienić windę, ale jesteś też ważony i kolorystycznie znaczony, zanim wejdziesz do wagonika. Wszystkie windy kontrolowane są magnetycznie. Nawet światła w windach, tak samo jak całe oświetlenie na wszystkich poziomach, wykorzystuje indukcję magnetyczną. Żarówki nie są typowymi, jakie można kupić na powierzchni. To zupełnie inny system oświetlenia.
Iluminacja tutaj jest dużo bardziej zbliżona do naturalnego światła słonecznego niż iluminacja jakiegokolwiek sztucznego światła na powierzchni. Kształt wind jest unikalny, przypominają misę ze ściętą podstawą. Ruch jest spokojny i cichy, niemal niezauważalny, gdy winda startuje lub zatrzymuje się. Kable nie są potrzebne, ponieważ winda jest magnetyczna, nie elektryczna. Pytanie. Tajemniczy oficer ochrony, nazywający samego siebie agentem Yellowfruit, twierdzi, że pracował w Grim Lake, strefa 51. Oficer ten twierdzi, że był w kontakcie z dobrotliwymi obcymi w Grim Lake. Czy masz jakieś informacje na temat istnienia takiej grupy jak Yellowfruit? Odpowiedź. Yellowfruit jest jedną z nazw w potocznym języku dla Yellow Jack, potocznie Tchórzliwy Jack, lub Yellow Flag, żółta flaga, które nawiązują do kwarantanny i konieczności zachowania ostrożności w laboratoriach. Istnieje wiele różnych slangowych nazw w laboratoriach w Dulce. Na przykład Yellow Fruit to laboranci, Banana to starsi pracownicy, Lemon to nowi i tak dalej.